Cześć, jesteśmy w kolejnym odcinku Ancient Artifact. Jest ze mną Deseo. I jest Tumbiś.
Jestem!
Jestem, cześć.
Tuliś, tuliś, tuliś normalnie.
<laughs> Tuliś, Tumbiś, tum,
Boże.
O, a tu nic nie ma.
Duperski.
Duperski. Ej, ale tu nic nie ma.
Idę, idę po, po tą dźwignię, właśnie się wspinam.
Czekaj, bo ty mówiłaś, że zrobiłaś jakąś dźwignię, a, a ja właśnie, a ja właśnie, ale tu się wszędzie zjeżdża, jak się...
Wspinam się.
Aha, tu jest coś, spinasz się.
Ale, a jak ja mam tu to...
Jak ona to obleciała, jak tu trzeba wyhaczyć każdy,
No bo ona jak zwykle, kończy sobie custom, a potem o.
każdy ten, bo tu się zjeżdża.
No właśnie...
Mistrz po prostu. O, ja to zrobiłam, nie?
Cała Deseo.
Ja nie wiem, co wy chcecie ode mnie.
A weź.
No właśnie, jak zwykle.
<laughs>
Nie umiem tam wejść.
Ja dopiero weszłam na jakąś wyższą taką platformkę.
No ale to ja też i potem się okazało, że nie, no i teraz to już nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi.
I pewnie trzeba... Aha, tu jest takie płas, płassze.
Trzeba na tą usypaną kopę wejść, ta dźwignia.
O, a, tam jest.
A ty, Deseo, nie pomagasz, jak zwykle sama se grasz i w ogóle dostaniesz zaraz.
I
Powiedziałeś, że nie chcecie tej dźwigni wtedy, no i w ogóle co?
Wtedy, a teraz chcemy.
ja tego nie powiedziałam, to, to, to się komuś coś, z kimś mi mylisz.
Ale tam jest jedna droga.
Dobra, teraz mam iść gdzie?
Dobra, ja już jestem przy dźwigni.
Koło kielicha na lewo?
Znaczy to okienko wlazłam i tam tylko apteczkę na razie zabrałam.
Boże.
Jak apteczka.
Na razie tylko tyle.
Ale to taka kamera z dupy jakaś, tak?
Dobra.
No.
Jakiś bramek dziesięć tysięcy, Boże.
Dobra, zrobiłam dźwignię i...
Na razie się tam nie wspinam. Rozglądam się tu dalej po pomieszczeniach.
Ale tu coś jest.
O, to są takie rzeczy. O.
Tu gdzie taka dziwna kamera, to o tym mówicie?
Lornetkę chcę, bo to jest podejrzane.
Tak, tam będzie taki piedestał, no taki piedestał.
Jaką apteczkę?
Ja nie umiem.
Ja też nie umiem.
Jak nie umiesz? Musisz umieć.
A to jest drabinka?
Ja skręcam nie w tą stronę, co ona idzie.
To jest drabinka.
Ja w ogóle nic nie umiem tu.
To się nie będzie palić kiedyś? Jakieś to jest dziwne wszystko.
Dziwne, nie?
No.
Jest drabinka, widzę ją, ale Jezu, Max! To cię, chłopie, podkusiło takie dziwne kamery robić.
Żebyś miała uprzykrzenie życia.
Ja sobie pływam.
Ale co ty sama grasz jak zwykle.
Nie, no powiedziałam wam, ja tam tylko apteczkę, ja się tam na razie nie wspinam, nie chcę.
Mhm.
Ale chcę zobaczyć, co tu jest.
No to się wspina, jest jak zwykle, nie chcesz ze mną, tylko beze mnie.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest apteczka.
Jest w rogu, wiesz, gdzieś.
No i spadłam.
Gdzieś za kolumną w rogu. No ale to tak z góry dopiero widać, że ta apteczka tam jest.
Bo ta perspektywa jest głupia.
No bardzo.
No dobra, idę stąd. Do tego mam...
Dobra, to nie biorę tej apteczki.
Do tej śmierci mam iść?
No tam koło śmierci jest okienko otworzone i jest pływane.
Ale ta śmierć to jest taka...
Mm.
Ale tu mnie coś bije.
To są te nietopery.
Fajna śmierć.
W ogóle dużo tu jest takich kadzidełek do podpalenia, wiecie?
Ja tutaj z Szoguna będę wszystkie zabijać.
No i znowu te są, a ja do nich z shotguna.
Ale te latające to są nietoperki. To jest na ich
Wiemy, no one jak się... Tak, tak, tak. Mhm.
Z Szoguna właśnie, koniec gry już.
szkoda. Górny. Eee, idź ty.
Ale tu się coś
<laughs>
Mam dźwignię w ogóle.
żarzy. I jest pochodnia.
Tak, bo tak, no są, ale do wody wskocz.
Jeszcze nie mam okienka.
No bo nie mamy od czego tego tu. A teraz podpaliła, ale tutaj się...
A tu jest, ale jest zamknięte okienko, czy wy? Aha, tu jest otwarte.
Nie, no jedno jest otwarte.
<laughs> Dobra.
I do wodzianki.
Wdzionka.
W lewo, prosto.
A tam jest jeszcze otwarte.
W lewo wypływam.
A tu są pochodnie.
To do wody najpierw niby.
Właśnie się tak zastanawiam, co mamy wszystkie je podpalić teraz.
To pochodnie nie.
Przestań robić tak, wyjść stąd jedno z drugim.
Czemu krzyczysz?
Dziecka.
No bo będą się robaczkiem bawić i mnie denerwować.
Właśnie, właśnie mówiłam Tumberskiemu, jak byliśmy na przerwie, zanim przyszła, że mój pies leży y, metr od swojej y, zabawki i stęka, żeby mu ją przynieść, bo jest zbyt leniwy, żeby się po nią, wiesz, przeczołgać, nie?
W którą stronę mam pod tą wodą? No wprost? Bo tam po lewo to jest tak dużo przejść.
Na lewo.
No to chyba nie ma tak być.
Ja popłynęłam na lewo i jest właśnie tak dużo przejść.
Jak na lewo? Jak jest od razu wypłynięcie.
Ale tam jest za dużo.
Ale jest takie drzewo, tak? Z drabinką, to, to, to? I takie właśnie jakby dymiące puchary.
No i tam jest mnóstwo przejść moim zdaniem.
Tak.
No to jestem tu.
E, w jednym jest dźwignia.
No ale to które mam?
Widzę ją.
Jedną wzięłam, w drugim jest przejście, jest z lawą. I ja tu jestem.
<gasps> Jezus! Ale mało nie wpadłam w te...
Przejście z lewa, z lawą. Ja jestem w przejściu z lawą.
No to ja tam byłem, ale poszedłem stamtąd.
Aha, to jak się załączy dźwignię, to się podpala.
To się podpala kadzidełko. Mhm.
No dobra, to będę szukać tego z lawą, co ty w nim jesteś. Mało nie wpadłam w te, wiesz,
Mhm.
te noże. No i wpadłam <laughs> w drodze powrotnej. Jezu, jak to przeskoczyć? Przecież ja nie umiem.
Jak zmsowane idę jakieś.
A teraz jakieś rożulki skakane, takie Boże, filarowe sprawy, dejże, jakiś taki trójkącik. Boże, ja tu wejdę w ogóle? A wejdę, Bożu.
No ale to ja mam tak robić tym zmsowanym? Jak tu jest jakaś tam dźwignia.
Gdzie?
Gzymsowane z lawą, tak?
Gdzie?
To o tym mówicie?
No lawa jest. Mhm.
Zmsowane i tam dźwignia i w ogóle kolce.
Ja nie widzę tam dźwigni.
Ale to mam iść gzymsowanym, czy mam iść po lewo?
Ja mam cały czas jakieś pochylnie i gzymsowane. No jak gzymsowami, gzymsowanym na wprost co było, poszłam, bo tam było jeszcze też inne opcje w sumie na zdrówko.
Aha. No bo jest takie w lewo jeszcze właśnie.
Dziękuję. Ja poszedłem gdzie indziej pewnie, jak zwykle.
Nie no, bo jak wychodzisz z gzymsowane z lawą, to jest pierwsze takie zaraz na lewo, to ja idę takie czołgane w lewo.
No i się topię.
No to ja tam nie polazłam.
No to ja też jestem gdzieś indziej. No i już koniec.
No ja pewnie źle polazłam, bo przecież...
No ja... Wszyscy poszliśmy, każdy swoje i koniec, no.
Każdy ma swoje i już.
No ale to, no to po to jest nas trzech, że jak ten, co pójdzie dobrą ścieżką, to będzie wołał resztę, tak?
Boże, żebym to nie była ja.
<laughs> Hit.
<laughs>
Yy, ja, no, ja weszłam, tu jest jakaś drabinka do góry.
Ale to ja mogę chodzić po tym.
I jest drabinka do góry.
Tu jest apteczka w ogóle. No to ja...
A widzę tą naścienną, a ja... Aha.
Nie, bo ty coś gdzieś indziej pewnie.
Takie, że...
Na samym dole mam zwykłą dźwignię.
I jakieś skosy.
No, a tu jest jakieś okienko, tak?
Aha. E, dupa.
To ja nie na samym dole, ja mam zwykłą dźwignię, ale w takim okienku.
No to nie, no to już koniec.
A ty, Akasha, gdzie jesteś? Ty poszłaś w to okienko jakieś tam, tak? Czy jak?
Ta, ale chyba nie, bo tam są jakieś kolce i wydaje mi się, że te kolce, jak mówicie, że tam macie dźwignię czy coś, to je trzeba zdezaktywować.
A.
Psy mi wyskoczyły takie mm, rezydentowe.
Nie wiem, co to znaczy.
Że obskurne z kośćmi na wierzchu.
<laughs> Ale co?
Psy.
A psy? A, takie piekielne psiusze.
Takie właśnie. Ja mam czasówkę jakąś w ogóle.
Świetnie, jakżeż ja się kuźwa cieszę. Ja idę jakąś...
To ja nie wiem, każdy jest gdzie indziej, ja, ja już nie wiem.
Nie, no ja poszłam teraz do was. Idę jakimiś drabinkami.
Ale ja nie jestem tam, gdzie wy.
Aha.
Każdy jest gdzie indziej.
No ja chodzę jakimiś drabinkami w tym gzymsowanym z lawą.
No tak, no takie też miałam. I co chwilę jakieś trójkąciki, jakieś, jakieś e, takie wstawanie, rozbieganie, skakanie.
No ale czemu ona nie chce wejść w ten trójkącik? Przecież wejdzie. Nie chce.
No ona nie lubi trójkątów.
Lara nie lubi tak.
A, to są kolce, widzę was.
Ale nie, no dlaczego? Przecież ona powinna wejść tu bez łachy.
Bez lachy?
No, no weszła. Właśnie mnie dziwiło, bo robiłam ten...
No ale...
Teraz idę chyba do tej, yy, no, dźwigni tej naściennej, tak.
Gzymsuję się dalej.
Mhm.
Ja się gzymsuję, jest jakaś pochylność i coś, nie wiem, co tam.
Dobra.
Pochylność.
No mam tą dźwigienę.
Mam dużo psów strasznie.
Um, Boże, gdzie on jest?
Czy ja mogę to przeskoczyć, czy mnie zeżre?
Jezu, czemu się nie obracasz?
No.
<laughs> To, był, to, to zaakcentowanie na końcu to było zajebiste.
No. <laughs>
Mhm.
A co to jest? Jakieś urządzenie?
Już. Ze mnie weź.
Tylko że ja mam, ja do tej pory zrobiłam tylko dwie dźwignie. Gdzie ty masz jeszcze jakąś jedną dźwignię, Daniel?
Jeszcze nie mam żadnej, w ogóle nie wiem, o czym wy mówicie.
Ja jeszcze mam w ogóle też nic.
A tu jest jump dźwignia, ale jak się do niej kuźwa dostać?
No jak, jak mówiłeś, że na dole jest dźwignia?
No tak na samym dole w lawie jakiejś.
Ja mam jakąś...
Ale to ty tam byłeś? Nie. A ty, aha.
No.
I ty pociągnąłeś ją?
No.
Ja jestem jak, z jakąś apteczkę biorę w ogóle w tych
No to
Na środku w lawie, takiej kratce złotej.
lawach.
No to nie. No to...
No ja nie wiem, jak tam dojść. Lepiej prowadź, a nie.
Gzymsowane jest od razu, do, od, od razu od okienka, którym się przychodzi, jest gzymsowane. Nie widać gzymsu, dopiero widać, jak się skoczy w lawę przed siebie.
O, chyba jest rzeczywiście gdzie indziej.
Eee.
Ale ja widziałam tam jump dźwignię w tutaj, w tej, tej swojej lawie, tylko ja nie wiem, jak się do niej dostać.
Każdy ma jakąś...
Ja idę tam, gdzie Akasha mówi o jakimś czołganem. Ja muszę zobaczyć, co tu jest, bo ja nie wiem już, gdzie mam iść.
Mam drugą dźwignię jakąś.
Czekaj, czekaj, ja się tu muszę dostać, żeby tam się dostać do jump
Każdy ma jakąś swoją lawę w ogóle.
No tak, oczywiście, swoje lawy i w
dźwigni.
Dajcie spokój.
ogóle. Mhm.
To je lala, no, lala land.
Mam paczki naboje Uzi dwie. Takie mieliście?
Nie.
Nie.
No to nie, no to...
Ja mam dużą apteczkę, kolce.
Mówiłam, że to jest bez sensu.
Ale to wysiadasz.
Tam są kolce Deseo, ja nie wiem.
Aha, widzę, no są kolce, no. I żadne się nie dezyk...
Wydaje mi się, że je trzeba zdezaktywować.
Aha, a może jakieś są?
I ja tutaj jest jump dźwignia i ja może ona jest za to odpowiedzialna. Idę do jump dźwigni.
I po co to jest?
I tak trzeba tą salę okrążyć yy, całkiem. No ale dobra, zrobię jump dźwignię i skoczę w lawę. Chyba że mi się coś wysunie zaraz.
To bez sensu, to ja nie rozumiem tego.
Nie wysunęło się.
Ja nie rozumiem też.
Nie wiem też, o co chodzi.
<laughs>
Eee, Boże.
Podpaliłem jakąś skrzynkę wiszą. Nie, no bo podpalona już, to o co chodzi.
Da?
Nie, nie wiem już, o co chodzi w tej grze.
A da się to takie coś mm, wykręcić?
A te kolce się deaktywowały już?
Mm.
O!
Aha. Może się...
No, ale da się je przeskoczyć, te kolce. Wystarczyło wykręcić.
Tu też są kolce.
No tak.
O.
Chyba że to nie tam jesteśmy. Że inne
To, to je...
Byłeś, byłeś, szedłeś przez to czołgane?
kolce. Nic nie było.
Whatever.
No, nieważne.
<laughs> Whatever.
Jestem w ogóle z...
No ja mam jakąś kolejną dźwignię nad kolcami.
No.
To
No to fajnie.
Ciągam ją.
co mam iść w tą... To mówisz, że tam mam iść, tylko wykręcić, tak? Kolce.
Mhm.
Wystarczy już tych psionku.
A tą jump dźwignię ktoś coś robił?
No robiłam.
No coś miałem jakąś, ale...
No ale jak? Jak przecież wpadasz w jump dźwignię i, i wpadasz w lawę.
Jak?
Jak? Kolce się chowają.
Nie no, pod spodem, no.
Ja miałem taką dźwignię, gdzie się kolce chowają.
Nie, nie chuja.
Eee... <laughs>
No to koniec. Nie idziemy już dalej. Koniec customu. Zakończamy tu.
No.
Może być?
Ja bym chciała tą tu dźwignię, którą ty miałeś, wiesz, Daniel?
Hmm.
Fajnie by było.
Nie ma.
W tej sali Deseo, której, której właśnie teraz poszłaś na lewo, a tam na wprost jak zrobisz, to obejdziesz wszystkie te gzymsy.
Jakąś w lawie. No ja to zrobiłam i miałam w okienku zwykłą dźwignię, ale on mówi, że jakieś jeszcze na samym dole w jakiejś lawie.
Aj, dobra, nieważne.
Nieważne.
No mów, że przecież muszę mieć jakąś jeszcze dźwignię. Gdzie masz w lawie jakąś na dole dźwignię?
No takie dwie na środku lawy są złote kratki, tam leży apteczka.
A.
I gzymsowanym to trzeba przejść, ale...
Głupie.
No głupie, bo ja tutaj na przykład nie wiem, co zrobić mam.
E, tutaj brało się dużą apteczkę. I tu nie ma żadnej kratki, więc nie wiem, o co chodzi.
Ja się nabijam na kolce i ja nie wiem, jest jakaś szansa, żeby to
Nie. Była taka dźwignia...
Ale ja kratek nie widzę złotych, o to się rozchodzi,
wykręcić, ale...
Taka dźwignia podłogowa była do przyciągnięcia.
wiesz, czaisz. No to ja już zrobiłam to.
No i poniżej jest jeszcze dźwignia, taka zwykła. Trzeba zejść gzymsowanym naokoło do jump dźwigni, spada się na dół na kolce, one się chowają.
Ale to ja już to zrobiłam. Ile zrobiłeś w tej sali dźwigni? Ja zrobiłam trzy.
Ja nie wiem ile.
Zapaliła się pochodnia.
W trzy dźwignie! Ja nie zrobiłam żadnej i ja chyba po prostu piznę tą grą, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie wy jesteście, co wy zrobiliście i jestem
Tak, ja zapaliła się.
No ja też nie wiem, bo ja też jestem w dupie gdzieś, w ogóle gdzieś, w ogóle nie wiadomo gdzie.
w dupie. Ja mam zero dźwigni, jakieś kolce, Deseo mówiła wykręcić i ja nie umiem.
No były takie kolce, po prostu trzeba przez wyci- ja przez wyciągnięte nawet przebiegłem. Ale ja tutaj jestem w jakiejś sali, gdzie trzeba mieć co?
Mnie zabija. Ja nie wiem, czy ja jestem w tym miejscu, co wy byliście.
Wiecie co? Bo ej, ale powiem wam jedną rzecz.
No.
Bo ja poszłam teraz do innego okienka i tu też jest sala z lawą. Ja jestem bardzo, ja jestem mega ciekawa, czy, bo jak ty miałaś, Aka, Akasza miałaś czołganę i ja też miałam czołganę, to ja jestem bardzo się zastanawiam, czy Daniel jest w tej sali, co my.
No to może są dwie. No na pewno nie.
Mhm. No nie...
Bo ja widzę naścienną, widzę naścienną od razu, a ty wtedy od razu widziałeś naścienną.
Nie, no od razu nie. Od razu widać było podłogową taką na środku.
A ty masz w ogóle jakieś kolce w tym pomieszczeniu?
No...
Takie mieczowate, Daniel?
<laughs> Nie pamiętam już, co tam było.
Czy nie?
No ale tu wszędzie są mieczowate kolce.
A i, o, i się zdezaktywowały na dole miecze, tak?
No.
No to to jest, ja dopiero teraz jestem w tej sali, także hit.
No to już, no.
Ja tak myślałam właśnie, że jesteśmy w zupełnie innych miejscach.
Ja mam sekret ostatni już w ogóle.
No to świetnie.
<laughs> Ale dźwigni nie mam żadnych, więc...
No teraz to z wykrętem poszło, bo kurwa oczywiście, że bez sensu.
Bez sera to jest.
No ale mi się kolce tu wysuwają, to co ja mam tu zrobić zaś? <clears throat> Już mam dość.
Ja wykręciłam na jakichś kolcach, ale wiecie co, bo to jest oszustwo, bo ona mi do, do któregoś momentu wcale nie chciała iść do końca drabinki. I to ja się naszarpałam, żeby w ogóle do końca drabinki dojść, bo jest bug.
No.
To jest, to jest bug, glitch kiercowy, nie wiem, zwał jak zwał. Bo wykręcić było łatwo, no ale dobra, nieważne, to nie jest tu, to nie jest to i tam nic nie ma, bo jest wszystko zamknięte, więc w ogóle nie wiem, po co ja to zrobiłam, idę stąd pizdu. Czyli mam szukać w ogóle in, innego przejścia, tak?
Ja poszedłem do takiego przejścia, gdzie w ogóle jest sekret, ale jestem tak w czarnej dupie, bo ja nie mam żadnych waszych dźwigni.
Ja nie mam żadnej dźwigni, więc kto jest w dupie, to wiesz, to sobie pogadajmy.
Dobra, ale dobrze, ale poczekaj, bo może Aga, ty też jesteś może na przykład w sali Tumberskiego. Czy ty masz tej mojej?
Nie, ja byłam w tej, gdzie było to czołgane.
Czyli od razu na lewo, jak było to czołgane, tak?
Przeciągnę, jak wyszliśmy, wyszliśmy z wody, to była ta jedna dźwignia zaraz taka, że się przeciągnęło i się otwierała, znaczy zapalał się ogień, tak?
No.
I później zaraz od ognia poszłam w to pierwsze od, od lewej niezapalone.
Aha. Tak.
No bo jest zasada cicha, niepisana, chodzimy zawsze w lewo, tak?
Tak.
No, no to a teraz mam znowu jakąś salkę, gdzie na wprost wchodzę i jest pierwsze co widzę, to jest dźwignia podłogowa i jakieś właśnie wiszące kraty. Taka dziwna kamera i jakieś widzę gzymsowane.
O Boże.
Co? Wy tu jesteście?
Nie.
Ja wyszłam z tamtej sali, bo ja ją ogarnęłam.
Aha.
Teraz jestem w sali właśnie i ja tu poczekam, bo to ja uważam, że z, z wszyscy byliśmy w, nie w tych miejscach, co potrzeba. Jak ty masz to takie czołgane, to ja cały czas na gzymsowanym chodziłam, Aga. I jakby lewej, y, z lewej, bo gzymsowane też było po prawej i po lewej, prawda?
Tylko jedno gzymsowane było tak na wprost, a to było tak po prostu z boku.
Właśnie, no to to na wprost, to na wprost.
Jest jam dźwignia tu rzeczywiście i są kolce pode mną.
Tak, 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 tak. No to jak ja cały czas szłam tym właśnie na wprost gzymsowanym, to to mnie cały czas jak wiesz skakać, no jest jedna droga, doprowadziło mnie to do właśnie dźwigni takiej zwykłej, zwykłej.
No.
I z tej zwykłej, zwykłej dźwigni, jak skoczysz, zobaczysz, takim punktem zaczepienia będzie duża apteczka na samym dole, ale najpierw skup się na tej jednej dźwigni zwykłej, zwykłej, którą zobaczysz, będzie w końcu w takim okienku, no.
Jest na kratce dźwig- apteczka, ale mała. I jest taka dźwignia zwykła, zwykła.
Tak było to właśnie. I też czasówka ta dźwignia.
No.
Nie, Daniel, nie, ona jest w innej sali.
No jak powiedziała, że jest mała apteczka na kratce na środku lawy, tak?
Aha, masz, masz małą apteczkę na środku, na kratce?
No.
No to nie, to, to jesteś dobra, to jesteś w sali Daniela. No to ja tu nie ogarniam tego w ogóle, jak my się tutaj gubimy.
Ja mam sekret.
To nie wiem.
I mam nietoperków tych świecących, świetlików.
Ja mam psy, ja mam psy.
A psy też mam, tak.
No to teraz mam te psy. A wy tamtą moją salę zrobiliście? Bo my się okazało, że byliśmy w...
Nie.
Aha.
Ja poza tą jedną dźwignią na samym początku, która od razu zapaliła pochodnie, to ja nie miałam nic więcej, nie?
A tutaj gdzieś będzie ten sekret, Daniel?
Ja nawet nie mam tej dźwigni. Sekret w takiej sali... O, jakby ci to powiedzieć.
Aha, i to jest ta czasówka niby, tak?
Ale to z psiunami, tak?
No tam doprowadzi się dalej, bo to inaczej nie prowadzi gdzie indziej.
To się otworzyło na wprost.
Doprowadzi cię.
Ale w sensie nie pominęłam na razie nic, rozumiem, tak?
Nie. Ja mam teraz takie bajlando tutaj, że dajcie spokój.
To co tu mamy? Mamy full sekretów, rozumiem, tak?
Mamy wszystkie, ale co z tego, jak tutaj teraz tak porobiło dużo, że dajcie spokój.
Mamy.
Mam wszędzie lawę, mam wszędzie, znaczy mam wszędzie jakieś ognie buchane, mam wszystko.
Nie jestem w stanie zrobić tej czasówki, przecież najprostsza rzecz mnie powala, nie?
Widzę dźwignię, ale...
No ja tam też miałam kilka podejść.
Tylko ten sekret trzeba chyba wziąć, zanim uruchomi się ta cała sala. Ja tak zrobiłem przez przypadek, więc możliwe.
W sensie...
Ale to jeszcze nie jesteś w tej sali.
Która sala? Aha, to jeszcze.
Jak będziesz w takiej sali z kwadracikiem lawy na środku, to wtedy.
Dobra, zrobiłam czasówkę.
No co mi się tu miało niby zrobić, bo nie wiem.
Kurwa, kolce mnie zabiły.
Ale co mi się otworzyło?
Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić.
A gdzie jesteś teraz?
Polazłam po takiej... Tam, gdzie były psy, po drabince na górę.
Dźwignia z tyłu jest taka?
Właśnie nie widzę za bardzo żadnej. Tu jest jakieś... Aha, jeszcze tu jest drabinka. Ale tu nie ma drabinki. Poczekaj, jakiś taka pochył. A jest dźwignia zwykła.
No, dobrze.
Ale to u góry była.
Taka, no, taki pochyl, no, skos trzeba było.
No, na to pochylnią trzeba było skoczyć. Mhm.
Mhm. No i teraz wracasz tam do tyłu, do tej drugiej kraty zamkniętej, co była. Ym, musisz po prostu wrócić.
W sensie do tej głównej sali, tak? Do tej głównej sali, co...
Mhm. Znaczy no na dół, nie? Gdzie te kolce takie wysunięte jedne są. No to tam, no, to tam.
No wiem. Mhm. Dobra. O Boże, o Boże, Boże, tu kolce zapomniałam. Bym się nadziała na te kolce. Jak ta maga?
Nie wiem, ja zagram.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Ja też gram, ale jestem tak w czarnej dupie. I nawet nie mam podpalonej pochodni na tej, tej pierwszej dźwigni waszej.
Ale tutaj się dalej też idzie, więc nie, nie czaję czaczy.
I, i przez tą y, kratę drugą, tak?
Aha. Nie, nie, w sensie jak wchodziliśmy tu do tej czasówki, to jest jeszcze dalej przejście z drugiej strony i można się na dół obsunąć. Co tu jest na dole? Jest drabinka taka długa w dół. Byłeś tu?
Tak.
No to mam tam zejść.
Mhm.
Aha, okej. Taka długa, długa.
No i tam jak ci psy wyskoczą, to będziesz dobrze.
I tam jest ten sekret.
O Boże, taka długa, wysoka sala.
O Jezu. Jest sekret, czy nie? A,
Tak, właśnie w tej.
o, a jest ten kwadracik z lawą. Mhm.
Mhm. No to teraz nic nie uruchamiaj, żadnej tam dźwigni. Tylko
Nic, nic.
To jest kurwa też czasówka, czy o co chodzi?
musisz się wspinać i...
A robisz tą czasówkę, tak?
Już.
Nie wiem, ja jestem w jakiejś sali, psy wyskoczyły, kolce jump dźwignia, wzięłam, no ale co z tego, że ja przeciągnęłam dźwignię, jak nie wiem o co chodzi.
Hmm? Tak, tak. Aha, kolce trzeba dźwignię.
Nie.
Kolce takie z podłogi wysunięte jedne, a drugie nie?
No.
No, no to tu desełko przed pięć sekund temu była.
No, to właśnie tak. Mhm. Po drabince na górę.
Mm.
Masz drabinkę.
Nie no, spoko.
I tam jest dźwignia.
Desę czołganym chyba.
Czołgan.
Dało jakby, nie, nie czołganym, tylko łapkowe, nie, nie wiem. Przeciągnęłam jakąś taką zwykłą dźwignię i w ogóle nie wiem o co chodzi. Ona nic nie otworzyła. Nie wiem o co.
Z tyłu tak na takiej pochylni u góry. Znaczy było wskoczyć.
No z boku tak całkiem tak.
No, no to wracasz teraz z powrotem przez te e, kolce, do, bo naprzeciwko się krata otworzyła taka wielka też.
<clears throat>
To tej jump dźwigni na razie nie tykam.
Ale masz tam jakąś tam dźwignię?
No jest nad kolcami, nad taki gzymsowany, jest jump dźwignia, nie?
Ja nie wiem.
Mhm.
No, jak jesteś na tym, na Gzymsie, ale to było na samym początku, nie? Jak wychodziłaś do...
No nie wiem, co dla kogo jest początkiem.
W sensie jak, no, początek w sensie jak wchodziło się do tej sali, to było okienko.
Wchodzi do tej sali, tak, jest...
I opuszczasz się na łapkach i na lewo się przesuwasz tymi łapkami aż do jump dźwigni.
Mhm. I tu od strony drabinki. Nie wiem, dobra, nieważne, pogram se sama.
I od razu się opuszczasz na... Jak, na, jakbyś się, jak się opuścisz na łapkach, znaczy no, jak na łapkach się przy tym okienku opuścisz, to cały czas na lewo, jej lewo. Lary lewo, cały czas jej lewo. Przesuwasz się i zobaczysz jump dźwignię i jak się opuściłam po prostu na nią, ona ją przeciągnęła i spadła na dole, że się, wiesz, yy, schowały te kolce.
No ale to już było dawno. Przecież jak na dole była, to
No tak, no to ja...
Jezu, no dobra.
musiała być.
No tak, ale to ja nie widziałam żadnej innej jump dźwigni, tylko tą.
No ja też nie widziałem innej, więc ja nie, też nie wiem, co być.
No nad kolcami, nad wejściem.
No.
Jakieś dwie platformy podnosi. No ale mnie zabijają kolce, kurwa, o co chodzi?
A no to nie. Tak podnosi, to ja nie widziałam tej jump dźwigni.
No boż...
Ni chuja.
No to...
Prze- przepraszam. Nie widziałam tej jump dźwigni.
W tej sali, jak się wchodzi y, przez kolce, jedne mnie zabiły po prawej, a po lewej cały czas są wysun- y, wysunięte, tak?
No. No to po obu stronach da się przejść, tak naprawdę.
Um, chodzi o to, że właśnie nad tymi kolcami, które się nie schowały, nie są schowane, jest y, jump dźwignia. I tutaj się wchodzi, bierze się, skacze się przez taki, yy, przez taki balkonik i tam jest yy, taka zwykła dźwignia na ścianie sobie, nie? Taka zwykła, najzwyklejsza dźwignia. Po skosie, do góry, tak?
No, mhm.
I później, yy, jak się odwróci od tej dźwigni, znowu tam były dwa, yy, no, yy, dwa komplety do Uzi.
Były.
I na tej samej ścianie, jak się stoi twarzą do tego Uzi, to po lewej stronie tego wszystkiego jest tam dźwignia, zaraz nad tymi kolcami. Czy wy ją zrobiliście?
No to ja nie zrobiłem.
No właśnie.
Ja jej też nie zrobiłam.
I ona podnosi jakieś dwie platformy chyba w tej sali właśnie, w której były te, te, ta czasówka, te pieski i tak dalej.
Aha, no to i tak tam można wrócić po tą drabince.
Mm.
Nie wiem, no zależy jak się też z tej wody tam wyszło, po której stronie.
Jezu, ja muszę chwilkę przerwy, także róbcie pauzę.
Mhm. Dobra. To ja robię cięcia.
Ja też akurat mi się udało złapać. Dobra.
I znowu wszyscy myśleli, że jesteśmy nie wiadomo jak od siebie, a jesteśmy w tym samym miejscu. I taka prawda. Tyry, tyry.
Aha, i tu jest jump dźwignia, dobra.
Nie rób jej.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie, bo sekretu nie weźmiesz wtedy.
A gdzie jest...
No musisz się powspinać, wiesz, że ja potem wrócisz do tej jump dźwigni. Wiesz, tam takie znajdźki jakieś będą. W końcu zobaczysz. Też takie poukrywane, ale drabinki są, ale to na teksturze widać, że są takie czarne zadrapania.
A tu jest taka wyżej druga jump dźwignia.
Też jest, no, ale to po kolei wszystko.
Ale to rzeczywiście to... Yy, bo o, wchodzę do sali, są kolce, jest lawa i jump dźwignia. I rzeczywiście to można zgubić, bo ale z opisu, dokładnie, jak nie widzisz, to z opisu wszystko wynika, że jesteś w tym samym miejscu, nie?
Ale to wszystko tak samo wygląda, no to wiesz.
Ale tak sobie myślę zawsze, Boże, jak ja, ja wystarczy, że nie wiem, czkawkę dostanę i ja już jestem tak w dupie daleko za wami zawsze,
Nie wiem, czy ja idę, po co ja tutaj idę.
Deseo, ty musisz iść tam, gdzie Akasha teraz przed chwilą zobaczyła drugą jump dźwignię.
że mnie to przeraża.
No widzę właśnie ją, jest tam tu.
Zrobiłaś? No to musisz do niej.
No to idę, dobra. Przy kolcach takich, tak?
Mhm.
Dobra, widzę to.
Aha, i takie w takim tunelu to to jest yy,
Tak,
O
sekret?
tak.
Bożu.
Tak. A tak w ogóle to na samą górę trzeba się dostać, bo jest dźwignia zwykła na samej górze, więc to jest nasz cel tak w ogóle w tej sali.
Uruchomiły się ognia, tak?
O, wszystko się porobiło.
Super.
To jest, aha, piętnaście na piętnaście, dobra, już mamy wszystkie sekrety, znaczy.
Wszystkie, mhm.
I teraz do której pierwszej czy drugiej jump dźwigni mam wrócić?
Do tej, tej niżej, nie?
Yy, nad tym takim jakimś kielichem.
W sumie to bez znaczenia, jaką możesz dwie, to zrób.
Kuźwa! Kolce.
No i teraz, teraz ja nie wiem, co mam zrobić. Czy jakieś przejście się otworzyło, gdzie ja mogę stąd wyjść, czy... czy... Nie, nie wiem. A może się usunęły te kolce, które Akasha mówi, że...
Ale wiecie, wiecie co, bo właśnie te salki niby są osobne, one się ze sobą łączą, bo jeżeli ja właśnie miałam jakieś, jakąś dźwignię, która coś tam dezaktywuje, a tu się aktywuje, a tamto, to, siamto, to one chyba w jakiś sposób muszą być ze sobą powiązane, wszystkie trzy.
No pewnie tak. No pewnie tak. No zapewne.
Teraz to obadamy.
Boże, co oni robią?
Kto co?
Palą mi kuchnię chyba.
Tylko wyhaczcie, proszę was, gdzie teraz mamy iść, bo ja nie wiem. Znaczy...
No ja otworzyła się bramka na samym dole koło tego kielicha i nad nią chyba była dźwignia, zdaje się, jump. To to się otwiera.
Jezu, ja naprawdę dostaję zawału, jakieś dziwne zapachy dochodzą i ja się boję, że mi palą kuchnię.
O, yy, ten. Zlikwidowało się te twoje kolce, Akasha, więc teraz tą dźwignię trzeba będzie.
Czyli można tą jump dźwignię tam, dobra.
Mhm.
Dobra, ja dopiero jestem przy tej pierwszej jump dźwigni nad kielichem.
Czyli faktycznie to się tak wszystko łączy ze sobą, że hit.
Mhm. A co to za... Aha, to się gdzieś na górze otwiera. Aha, piekiełko się zrobiło.
No i na samą górę teraz. No i teraz pozdro, powodzenia.
A ty, Daniel, już to zrobiłeś?
Mhm.
A pierdziele.
Ten już skończył custom.
Tak, jak jeszcze nie byłem w żadnym innym przejściu waszym.
No poza tym, że my byłyśmy w takim, które po prostu dziabiesz dźwignię i nic więcej, no to to tyle, nie?
Aha. <laughs> No to nie mam tego
<laughs>
Bo zaraz na
zrobionego.
Diabeł nic więcej.
wprost jedno, jedno z przejść jest takie, że nie ma żadnej zadaniówki, tylko po prostu wchodzisz, dziabiesz jedną podłogówkę i wychodzisz i masz zapaloną pochodnię.
Aha. No to nie, no to nie, nie było mnie tam, ale dobra. Idę zobaczyć, czy się da tą tam dźwignię zrobić w końcu, czy nie.
Ale tu się, jak ja mam teraz skoczyć tu na górę, tu jest ogień?
No właśnie. Ja w ogóle taki tam skok zrobiłem na prawo i łapki ostatniej chwili, na taki ogień palący się. Ja nie umiałem tam wejść normalnie, może to zbadżyłem, może droga dla nie wiem kogo, ale tak to zrobiłem. Może jest jakiś prawilny sposób, może wy to inaczej zrobicie, a może tak trzeba jak ja, więc no nie wiem.
Na pewno. Mhm.
To już jest poziom tutaj level hard.
O Boże, obiłam się ryjem.
Jezus, dobra, ja zrobiłam jakoś tak fuksem, że czekałam, aż się ogień skończy palić i po prostu zrobiłam skok za siebie i później się cofnęłam od ognia, bo i tak by mnie jarało, gdybym stała tam.
No jestem w tej kratce, co te ognie, tak? A gdzie jest dźwignia? O Boże. I co to zrobi? No nie wiem, co to zrobiło.
Musisz, a myślisz, że ci pokażę? Na sam dół teraz.
Aha. Ej, to będzie tam woda zamiast tej lawy, czy nie? Bo może tam można wskoczyć?
Nie wiem, nie sprawdziłem tego.
Nie.
Faktycznie jest ta jump dźwignia. Kasza, jakie ty masz oko.
No bo no ja nie wiem, jak ją można ominąć, no.
No ja nie, ja nie widziałam jej w ogóle.
Ale w ogóle nawet nie wiem, jak do niej doskoczyć. Ja też nie, brałem te naboje. Yy.
Do niej możesz doskoczyć tylko od strony drabinki wejścia, bo od strony tam, gdzie były Uzi, to nie.
Aha.
Bo ja myślałam, że się da właśnie rączkami przyczołgać, bo skoro jest szczelinka czy coś, nie, nie da się.
No właśnie się nie da. Mhm. Właśnie to mi dotarło to teraz. No dobra.
Bo ja się tam właśnie wracałam, la, straciłam sto lat, nie. Tylko po to, żeby się przekonać, że ani nie jestem w dobrym miejscu, ani w ogóle nie robię tego, co powinnam.
<laughs>
Kuźwa.